Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Don't Starve Pocket Edition. E, nie nowa gra. Wyjdź mi z tego! Jak mogę stąd wyjść? Halo? Bez stresu? Anuluj. E, lecimy sobie z serią Czy umrę z dostatku? Dokładnie tak. Fail już na samym początku. E, dlaczego znowu ten odcineczek? Co ja tutaj miałam robić? Jeszcze przed rozpoczęciem pamiętałam, teraz nie pamiętam, co chciałam robić. A, świnka, dobra. No to co, lecimy flow przed siebie, whatever. Widzę, że tam nie mamy terenu odkrytego. Lecimy odkrywać teren. <clears throat> Przed odcinkiem sobie zerknęłam na um, ankietę, która jest i będzie na moim kanale, więc jeżeli ktoś e, jest ciekawy lub chce zagłosować, to zapraszam. Ankietę dotyczącą e, dokończania serii. Um, czyli, że najpierw dokończam daną serię, a nie rozpoczynam kolejne nowe i nie robię wszystkich naraz, tylko wiecie, skupiam się na jednej, na dwóch. I takowoż e, jakiś upiór tutaj nam biega, widzę. Tylko nie wiem jaki. Aha, mechaniczny, okej, okej. Okej, okej. Nie jest mi to do niczego potrzebne. Biegniemy na razie pozwiedzać nasz wielgachny teren. Niech się ziemia trzęsie się wszystko. Ja już się szczerze nie mogę doczekać, jak będziemy mieli... E, o kurde! Co tu się dzieje? Aż z wrażenia sobie biegacza stepowego otworzę. Jaka walka. Kto wygrał? Zostało coś? A, dobra, trudno. This is Sparta. Tak, po tobie. E, po tobie też, po tobie też będzie ptaku. O, tylko żeby świnia nie oberwała. Stój, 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 świni nie chcę. Świnia, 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 świnia. Blablabla. Won od mojego mięsa. Nie, no gniazda do ptaka nie będę ruszać. Żal mi tego biednego maluszka. Zjedzmy sobie. Widzę, że tutaj mamy jakieś takie mniejsze zakąski, więc um, wyjdę z tych krzaków, nie będę siedzieć i jeść pod drzewem, prawda? Jak cywilizowany człowiek. Zjedzmy. Czy ja mogę zrobić jeszcze jednego hambata? Mogę, na spokojnie. O, mamy świńską dupkę, jak dobrze. Jak dobrze, to dopiero jak nam się zepsuje. Nie ma co, za bardzo do przodu. Mm, bo jak jest się do przodu, to jest się wtedy, wiecie, jak jest się za bardzo do przodu, to jest się do tyłu. Nie wiem, czy słyszeliście takie powiedzonko. Chodź, zabij, chodźmy, zabijmy żabkę. Myślę, że nie ma tu żadnej innej żabki. Nie ma żabki. Dobrze. No to lecimy dalej. No i tak sobie właśnie my... Nie chcę mieć z tobą nic wspólnego. Tak sobie właśnie myślałam, że mam dużo rozpoczętych serii. Um, między innymi z Don't Starve'a, więc tymczasowo myślę, że pojawi się kilka odcinków z tej serii, żeby ją tak nadgonić. Myślę, że tak do zimy, a później Później, później skupię się na innych na powrót. Przy czym Wigfridka też będzie. Nie porzucę, nie, nie umiem mówić, nie porzucę, nie, kurde, nie porzucę tak łatwo. Czemu świniołak walczy z świnią? Chodź tu, świniak.
Ym, ja prawdopodobnie stracę życie, nie? Stój, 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 stój. Zostaw grzyba, zostaw, zbierz wszystko. Ym, Matko droga, jak tu się trzęsie całe to. Trzęsie, wiem, powinno być trzęsie. Yy, jestem trochę zmęczona, nie ukrywam. Nagrywam to przed świętami, nie wiem, kiedy wam to wyjdzie. Yy, I po prostu udało mi się już zakończyć. Dzisiaj ostatnie miałam zajęcia, ostatni, w sensie ten szalony okres przedświąteczny, prawda, zaliczania wszystkiego na studiach, co tylko jest możliwe. Zaliczania mam na myśli przedmiotów, niczego więcej. Wolę tak tutaj... Ja piernitu. Nie, no kupa jest mi niepotrzebna, czekajcie. Weź, wyjmij, wyrzuć kupę. E, dobra, czekajcie, weź do ręki. Przy takiej ilości drewna jest mi to absolutnie... Weź do ręki. Niepotrzebne, yy, wiecie. Do, nie, dodaj nawóz. Nie jest mi potrzebna siekiera. Bo widzicie, ja sobie wszędzie pozbieram te drewna, no. I jeszcze mam ich od po prostu zategowania. Dobra, kolejna. Też zasadź. Super. Trzeba ratować to miejsce, bo no, już niedługo nic z tego nie zostanie. <laughs> Dobra, lecimy. Zasadź. Raz, dwa. Ja miałam glumera szukać, teraz mi się przypomniało. Shit. Dobra, um, zostawmy to na razie. Lecimy szukać grumerka. Grumerka. Gru... Glumercia. Tylko że... Teleporter. Gdzie jest teleporter? To jest ten tam? Który to jest? Jest ten tam. Gdzież ja jestem po przeciwległej stronie. No dobra, lecimy na przełaj. Zobaczymy. Raczej nie zdążymy, ale jesteśmy w połowie. Może zdążymy. Może nie, nie zajmie mi to jakoś bardzo dużo. Biegnąc na przełaj, a wcześniej biegłam po granicy. O, kamień. Siema. Ja cię odkryłam wcześniej? Chyba ta. Chyba ta. O, kulka. Mhm, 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 mhm. Cztery razy po dwa razy. Don't touch me. O, nie dosięgnął mnie. Jak dobrze. Nie podoba mi się to, że on tu tupta cały czas. No, może do mnie nie dotupta. Tutaj też tupta. Zostaw mnie, ty glonojadzie paskudny, zielony. O, o, to czterdzieści sekund dobiegliśmy. Jestem cwana, bo teraz mam inne nagrywanie, więc jest na ekranie widoczne. Mogę sobie poszpanować znajomością. Gdzie jest, przepraszam bardzo, ta jopa? Tam jest jopa. Eee, zasadź. Hop. Ja wiem, że to uschnie, ale co ja mam z tym zrobić? Nic z tym nie zrobię. O matko. Ojejku. Przepraszam, nie, nie, nie chcę spać, ale wiecie, jak to jest. Siema.
Czy jestem tu, gdzie myślę, że będę? Yep. Dobra. To wcale nie jest tak wielkie. Lecimy w górę. Będziemy jakoś tak, nie wiem, pasami. Whatever. Nie wiem, gdzie, nie, nie mam pojęcia, gdzie mogę się tego w ogóle spodziewać. Czekajcie, denerwuje mnie ten... Nie mogę się ruszyć. Gdzie jest ten stwór? Dajcie mi go. Ja już mam niewiele zdrowia, ale strasznie mnie już denerwuje po prostu to, że on ten... Yy, rozwala pół tutaj, no. Dobra. Zostałem, bo nie są mi potrzebne na razie te koła zębate, bo nie mam ich w ekwipunku, a nie zamierzam sobie zaśmiecać. Don't touch. Kur... Mm. Ty przebrzydła ty. Wełna wołka, no dzięki. Po co mi zgnilizna? Ja chcę wełnę. Weź, wypinkalaj. O, rybcia. Czekajcie, stinger jest mi niepotrzebny. Bierzemy rybkę. Są rzeczy ważne i ważniejsze. Nie chcę tego. Chcę wełnę. Dobra. Super. Super, super, super. Mm. To jest tak, pióro jest mi niepotrzebne do niczego. Kto mnie bije? Co mnie? Aha, ty mnie bijesz. Oj, oj. Oj, oj. Nie to. Fuck, no shit, no. Nie bij. Daj żyć. Ja chcę mac kolca. To nie mogę, ale rybkę mogę, żabie udka mogę, to mogę. Aj, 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 aj. Um, ja nie jestem w chwili obecnej zdolna do walki z tym, z tym typem. Także nie. Zjedliście moje mięso. Takie piękne było. No to sobie mogę pomarzyć, kuźwa, o. Czekajcie, ja muszę gdzieś... Ja wiem, że nic nie widzisz, ale ja nic nie mogę... Dobra. Zresztą tu zaraz zostawię moje... Wow. Czekajcie. Co ja mogę? Mam coś tak niewiele, że mogę to usmażyć? Czekajcie. Przyrządź. Jak on we mnie zaraz wjedzie, to tyle ze mnie będzie. Czekajcie, się za drzewem schowam. Może mnie nie znajdzie. Chwila, moment. Czemu, co mi się z pełnią ubzdurało, jak nie ma pełni? Znaczy, Glumera tak czy siak musimy znaleźć, ale... Chyba na razie jest stabilnie. Shit. Kończy nam się dzień. O nie. Więc co? Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć. Pa, pa!